Co ty myślisz o Oli i o tym, jak się Ola zachowywała w programie?
No szczerze, ja jakby nie negowałam żadnego zachowania, bo dopiero będąc po programie widzę, co kierowało tymi ludźmi, jego ich zachowaniami. E, ale no jeżeli tak myślą, no to ja mówię, nie mam, nie mam nic przeciwko, każdy ma swoje zdanie, każdy swoje zdanie wyrabia. E, ale no Ola naprawdę no kombinowała, knuła, zresztą co widać codziennie. Ale no ludzie też potrzebują emocji, tak? Nie, niektórzy to negują, niektórzy myślą, że to jest dobre zachowanie, inni naprawdę nienawidzą aż za to wręcz Olki i, i Luizy tak naprawdę, bo one są jakby w takim jednym pakcie i niektórzy uważają, że nawet one powinny być parą w programie. Ale jednakże mówię, no to są emocje, które widzom trzeba dostarczać i muszą też być takie postacie w programie.
Pomiędzy Luizą a Olą była taka rozmowa, gdzie padły słowa, że jesteś osobą najbrzydszą. Jak odbierasz te, te słowa?
Szczerze, jakby będąc w programie nie wiedziałam, że padły takie słowa i dla mnie to wszystko było takie normalne, mówię, byliśmy wszyscy jedną wielką rodzinką, ale jak już zobaczyłam to na wizji w T V, no to dostałam też od razu wiadomości od Oli, że ona wcale tak nie myśli, że to wszystko było pod wpływem takich emocji, nerwów, bo się bała, że jej zabiorę partnera i wytłumaczyła bardzo szybko, że nawet w jednym procencie tak nie myśli, więc no jeżeli to sprostowała, no to okej, ale no co powiedziała, to powiedziała, no ale kontrowersja się wywołała, tak, więc...
A wierzysz w jej wyjaśnienia i faktycznie, że niechcący?
Szczerze, nawet tego nie potrzebuję. Chciała zrobić sensację, zrobiła tę sensację, a ja mówię, ja nie potrzebuję jakby udowodnienia od kogoś, że, że mam poczucie własnej wartości. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, dajcie znać, jak podobał się wywiad i pozostałe, które również będą na stronie przeambitni kropka p l. Subskrybujcie kanał i widzimy się w następnych. Pozdrawiam!